Na prawo. Chodź! Drogu prezesie, dowódca uroczystości aspirant Krzysztof Musiał melduje jednostki OSP gotowe do uroczystego wręczenia sztandaru. Dziękuję.
Czołem
Czołem strażacy!
Powiedziałem baczność, powiedziałem
Za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej. Poczet flagowy stanowią druh Zieliński Marian, druh Jaśnikowski Janusz, druh Kupnicki Mariusz.
Powiedziałem patrz! Powiedziałem na prawo, patrz! Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Zaproszonych gości przez wójta gminy Łagiewniki, pana Janusza Gustka.
Przypadł mi serdeczny zaszczyt i obowiązek przywitania Państwa w tym świątecznym dniu. Chciałbym Państwa serdecznie powitać przede wszystkim zaproszonych gości w osobach Sredniawski Zdzisław, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Wrocław. Kania Zbigniew, zastępca komendanta Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej Wrocław. Łabowski Jerzy, komendant rejonowy Państwowej Straży Pożarnej w Oławie. Pan Markiewicz Jerzy, wiceprzewodniczący Sejmiku Samorządowego Wrocław. Pan Lis Ryszard, dowódca jednostki ratowniczej Szczebin. Pan Edmund, wójt gminy Borów, prezes Pani Kurus Józefa, sekretarz Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Wrocław. Pan Hieronim Jerzy, komendant Komisariatu Policji w Łagiewnikach. Proszę Państwa,
Dzisiaj mija 50 lat od powstania w Łagiewnikach jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej.
Iluż to ludzi służyło w tej jednostce, ile pożarów, interwencji,
Tego się właściwie nie da policzyć. Jednostka OSP Łagiewniki należy do najlepszych w gminie.
Taką uroczystość jak dzisiaj obchodzi się przeważnie raz w życiu. Życzę wszystkim strażakom, aby obchodzili ją dwa razy. Kulminacyjnym punktem dzisiejszych obchodów jest wręczenie dla jednostki Łagiewniki
Łagiewniki.
Dzisiaj jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Łagiewnikach obchodzi swoje 50-lecie. Nasuwa się pytanie, czy 50 lat to okres długi czy krótki? Patrząc na ten okres z historycznego punktu widzenia, to jest sekunda. Ale patrząc na to przez pryzmat życia ludzkiego, to 50 lat to prawie trzy pokolenia. Sporo na ten temat mówił dzisiaj w homilii ksiądz biskup, wspominał o tym również wójt w swoim krótkim wystąpieniu. Powiem i ja, że przez te 50 lat tych wyjazdów i interwencji było na pewno, na pewno, na pewno wiele. Pozwólcie zatem, że w imieniu Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej we Wrocławiu serdecznie i gorąco wszystkim druhom, tym tutaj obecnym i tym nieobecnym, gorąco i serdecznie podziękuję. Z okazji waszej pięknego jubileuszu, z okazji wręczenia sztandaru dla jednostki OSP, wszystkim ochotnikom, waszym rodzinom życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim ogromu satysfakcji z tego zaszczytnego obowiązku służenia waszemu środowisku, temu województwu i temu krajowi. Życzę tejże satysfakcji, a także dużo zdrowia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Na podstawie Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Zarząd Wojewódzki we Wrocławiu nadaje
Spocznij!
Sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Łagiewnikach jako symbol ofiarnej i wiernej służby pożarniczej Rzeczypospolitej Polskiej i jej obywateli.
Baczność!
Podpisał prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druh Zdzisław Średniawski, sekretarz Związku Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej we Wrocławiu, koleżanka druhna Józefa Kuras.
Obecnie nastąpi akt nadania sztandaru, którego dokona prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej we Wrocławiu, druh Zdzisław Średniawski.
Powiedziałem baczność! Powiedziałem na prawo, patrz! Poczet sztandarowy. Do wręczenia sztandaru. Marsz!
Ku chwale ojczyzny.
Pododdziale spocznij.
Przypadł mi zaszczyt zakomunikować Państwu, że jednostka OSP Łagiewniki w dowód uznania za dotychczasową działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej została uhonorowana medalem. Proszę druha Macieja Weznerowicza o odczytanie aktu nadania odznaczenia.
Pododdziale baczność.
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Głównego nadało
Pododdziały spocznij.
Srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa Ochotniczej Straży Pożarnej w Łagiewnikach.
Pododdziały baczność.
Podpisał prezes Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnej Waldemar Pawlak.
Pododdziały spocznij.
Teraz nastąpi odznaczenie sztandaru jednostki OSP Łagiewniki. Aktu odznaczenia dokona druh Zdzisław Średniawski, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej we Wrocławiu.
Pododdziały baczność. Poczet sztandarowy do odznaczenia. Występ.
Pododdziały spocznij! Poczet sztandarowy do szyku wstąp!
Proszę Państwa, przypadł mi zaszczyt zakomunikowania, że Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej pozytywnie zaopiniowało wniosek Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Łagiewnikach o uhonorowanie druha Leona Jakubowskiego najwyższym odznaczeniem naszego związku za działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej, złotym znakiem związku. Druh Leon Jakubowski służbę w ochronie przeciwpożarowej rozpoczął w 1946 roku, kiedy to po demobilizacji rozpoczął służbę w Składnicy Państwowej nr 1 we Wrocławiu na stanowisku komendanta Straży Pożarnej. W trakcie tej służby ukończył kurs dowódców sekcji. W 1952 roku zamieszkał w miejscowości Sieniawka w gminie Łagiewniki, gdzie kontynuował działalność w miejscowej OSP. W 1956 roku komendant powiatowy Straży Pożarnych powołał go na komendanta gminnego OSP gminy Łagiewniki. Funkcję tę pełnił nieprzerwanie do 31 marca 1995 roku, rezygnując z niej ze względu na stan zdrowia. W okresie pełnienia funkcji komendanta gminnego wykazał się wyjątkowym zaangażowaniem w działalność zarówno swojej macierzystej jednostki, jak również w szkoleniu jednostek z terenu całej gminy. Nadmienić należy, że w latach 1977 do 1982 gmina Łagiewniki obejmowała zasięgiem swego działania Rzeczypospolitej Polskiej we Wrocławiu druh Zdzisław Średniawski. O asystę proszę prezesa Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Łagiewnikach druha Janusza Gustka, komendanta Rejonowego Państwowej Straży Pożarnej w Oławie, starszego kapitana magistra inżyniera Jerzego Łabowskiego.
Pododdziały patrz!
No, to będzie. Będziemy działać jeszcze. Ku chwale ojczyzny.
Pododdziały spocznij! Odznaczony do szyku wstąp.
Z terenu gminy Borów odznaczeni zostali następujący druhowie. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa Tadeusz Gałandziej, OSP Zielenice. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa Piotr Dawidowicz z OSP Zielenice. Odznaczeni Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej we Wrocławiu druh Zdzisław Średniawski. O asystę proszę prezesa Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Borowie druha Edmunda Puta oraz komendanta rejonowego Państwowej Straży Pożarnej w Oławie starszego kapitana magistra inżyniera Jerzego Łabowskiego.
Pododdziały pocznij!
Nie, tu, Dawidowicz. Gratuluję.
Pododdziały spocznij! Oznaczeni do szyku wstąp.
Za długoletnią społeczną pracę.
Gratuluję uznania, zdrowia, trwałości i zdrowia.
Dziękuję. Wszystkim, że młode pokolenie brało przykład. Dużo, dużo zdrowia.
Wszystkiego dobrego. Dużo, dużo zdrowia.
Dziękuję.
W chwili obecnej głos zabierze zastępca komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu.
Chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia w związku z tak doniosłą rocznicą 50-lecia. Jednocześnie przyjmijcie bardzo serdeczne gratulacje w związku z uhonorowaniem tej rocznicy wręczeniem sztandaru. Sztandar jest najwyższym uhonorowaniem Waszej pracy. Wcześniej, zresztą i w chwili obecnej również, na płatach sztandaru były haftowane napisy Bóg, honor, ojczyzna. Są to najwyższe wartości i tych wartości powinniście strzec jak źreniki oka. Tego Wam życzę. Gratuluję raz jeszcze. Proszę przyjąć życzenia i przekazać rodzinom dalszej owocnej pracy, jak najwyższych satysfakcji z wykonywanych obowiązków oraz, tak jak wcześniej powiedział ksiądz biskup, życzę Wam bezrobocia. Abyście krople potu wylewali tylko i wyłącznie na ćwiczeniach i przygotowaniach do działań. Dziękuję bardzo.
W chwili obecnej głos zabierze komendant rejonowy Państwowej Straży Pożarnej we Oławie, starszy kapitan magister inżynier Jerzy Łabowski.
Druhny, druhowie, niecodziennym jest jubileusz 50-lecia jednostki. Ostatnie lata przysporzyły tych jubileuszy dla wielu jednostek z terenu naszego rejonu działania. Wywodząc się z rodziny strażackiej, doskonale wiem, co to jest dla weteranów służby obchodzenie takiego jubileuszu. Dziękuję szczególnie tym, którzy przez okres tych 50 lat działali na rzecz ratowania życia i mienia ludzkiego. Pozwólcie, że na wasze ręce złożę swój list gratulacyjny. Ochotnicza Straż Pożarna w Łagiewnikach. 50 lat społecznej służby strażackiej pozwala na chwilę wspomnień, na dokonanie oceny przebiegu działalności, jak również nakazuje pamięć o strażakach minionego okresu służby. Sztandar, który w dniu dzisiejszym otrzymujecie w darze społeczeństwa, jest zaszczytnym wyróżnieniem waszej 50-letniej służby strażackiej.